Cześć, siema, elo. Witam, ahoj, serwus, czołem, piona, strzałeczka, kopela, szczęść Boże, niech będzie pochwalony. Ja się ogólnie boję, bo straszny film powstał, ja się cykam tak dosyć. O, posłuchajcie, jaki ambient straszny.
Witaj. Zastanawia się pewnie, kim jestem. Otóż powiem, że ja nazywam się Gundam Tanaka.
O nie.
Ja jestem po to, żeby powiedzieć pewną rzecz. Chcę zrobić rewolucję na kanale Michała z 1999.
O nie.
Tak, to będzie rewolucja, gdzie będziemy mu dawać łapki w górę, łapki w dół. <laughs>
Ja się cykam.
Co to było?
Nie mieszczę się tu nawet.
Będzie rewolucja.
O.
Znowu kanał, żebyśmy dawali łapki w dół Michała i ceny. Proszę temu człowiekowi nie dawać łapek w dół.
Czuję się bezpiecznie.
On sam prosi na filmie, żebyśmy dawali mu łapki w dół, więc co by tutaj dyskutować.
O, chyba już po wszystkich. Musicie uważać.
Jeżeli chcesz, zapraszam na jego kanał. Do widzenia.
O, możecie tak robić. Łapki w dół, koniecznie nie w górę. Ja się cykam teraz trochę, ała oczy mam, bo światło sobie zrobiłem. I to wszystko, co chciałem powiedzieć. Do widzenia.